Dzień dobry, tu Kamil Bart, analiza spółki Biomed Lublin na piątek, dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na wykresie dziennym kurs akcji idzie na czternaście złotych sześćdziesiąt sześć groszy, czternaście złotych sześćdziesiąt sześć groszy. Będzie szedł na piętnaście złotych dwadzieścia osiem groszy później. Wskaźniki dążą do obszaru wyprzedania. Na wykresie sześciogodzinnym kurs akcji będzie szedł na piętnaście złotych zero siedem. Wskaźniki wyprzedane. Na wykresie czterogodzinnym akumulacja, kurs będzie szedł na czternaście siedemdziesiąt trzy grosze. Wskaźniki wyprzedane. Na wykresie godzinnym akumulacja na piętnaście złotych dwadzieścia groszy będzie kurs szedł. Wskaźniki wyprzedane. Na wykresie półgodzinnym na czternaście siedemdziesiąt jeden i piętnaście dwadzieścia kurs będzie szedł. Wskaźniki wyprzedane. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.